I witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kewcio. I zapraszam was do nowej serii z gry Devil May Cry 4. Gra jest firmy Capcom, jest grą wydana w 2008 roku. I w grze ogółem chodzi o po prostu nawalanie demonów i różnych takich potworów, które nam po prostu staną na drodze. Dam sobie start, nową grę i samouczek wyłączony, łowca demonów, to jest tryb bez człowiek, tryb zalecany dla tych, którzy zaczynają przygodę z serią Devil May Cry. Łowca demonów, tryb zależny dla tych, którzy odesłali już do piekła hordy demonów we wcześniejszych wersjach. Ja we wcześniejsze wersje nie grałem, ja grałem tylko w Devil May Cry 4, czyli tą aktualną, ale zagrałem sobie na normalnym, czyli na łowcy demonów. Automatyczny, tu chodzi ogółem o kombosy automatyczne, ale to bardzo strasznie przeszkadza, więc dam sobie wyłączone. Bo nie można kombosów mieszać. <clears throat> A teraz powinien być filmik, więc ja się uciszę, a wy sobie oglądajcie.
Okej, powiecie, że wstęp był dobry, ale to jeszcze nie koniec, więc ja się jeszcze raz uciszę.
2,000 years ago, the Dark Knight, Sparda, turned against his demon brethren and took up his sword for the sake of mankind. Though, despite his brave efforts in our names, I fear some have forgotten the truth of that great sacrifice. If the events of that terrible time were to reoccur, the fusing of both the demonic and human realms, we weak humans would have no means by which to oppose our submission. And so I ask you to unite and pray that even if such a dark time of chaos were to revisit us, our gracious Savior would shelter us from the storm. Let us pray.
Nero, what's wrong?
I'm out of here.
But it's not over yet.
All this preaching's putting me to sleep. Huh?
Kyrie! Go with your brother and get out of here!
I will return with help! You stall him until then!
I won't hold my breath. You got a jacked up notion of fair play, pal. And it's beginning to piss me off.
Dobra. <clears throat> I teraz się zaczyna prawdziwa akcja. Misja pierwsza. Ptak jest w mieście z tajemniczym zabójcą. Tutaj będziemy mieli takie coś jak misję. A więc zaczynamy. Mam zaraz coś coś wam powiem. Tylko najpierw sobie muszę... Ja wiem. Chcę sobie ustawić opcję. 49. To jest tutaj. Dobra. To zmniejszymy. Teraz muszę coś sprawdzić jeszcze. A, teraz nie, tego nie zrobię. Dobra. Walić to. Dobra. To postać, o której chodzimy, to jest Nero. Nero jest sobie takim, był rzuconym dzieckiem, który został porzucony przez ojca i został tak jakby do takiego jakby klasztoru. Zajmuje się, w ogóle w tym świecie są takie demony. A mam Są takie demony, które one atakują i zabijają ludzi. I ten klasztor to jest taka jakby armia, która zabija tych demonów. I Nero jest takim jakby, można powiedzieć, najlepszym człowiekiem tego klasztoru i on tak. On po prostu zabija te demony. Nie wiem, czemu za to płacą, tego nie wiem. Fajnie by było, jakby płacili za to. I teraz ta druga postać, z którą się bijemy aktualnie, walczymy, bijemy, to jest Dante. Najlepszy zabójca demonów na całym świecie, tak można powiedzieć. Ogółem Nero nic nie podejrzewa, znaczy niektórzy wiedzą, kto to jest tak naprawdę. Aha, czerwona kula, dobra, możecie przeczytać. Nikt tak naprawdę nie, znaczy tylko Nero w sumie nie wie, kto to jest. On się dopiero później dowie, a tak niektórzy, ten klasztor wie, kto to jest. Wie, że Dante to jest najlepszy zabójca demonów. Kurde, nie idzie. Najlepszy zabójca demonów. Też jest taka historia właśnie tutaj, ciągle powtarzana, że demon Sparda, kurde, zszedł na ludzki świat. What? Zszedł na ludzki świat, by pomóc ludziom. I ten klasztor właśnie wyznaje tego Spardę, tego boga. I Sparda był ojcem właśnie tego tutaj, który widzimy, ojcem Dantego. No co jest? Był ojcem Dantego właśnie. I Nero jest półdemonem, tak samo półdemonem, pół człowiekiem, tak samo właśnie jak Dante. Dante jest właśnie pół człowiekiem, pół demonem. I obydwoje polują na demonów w inny sposób niż to robi ktokolwiek. Oni mają różne swoje takie jakby moce, jak <laughs> można tak powiedzieć. I nie zostaną zabici ze zwykłych broni, na przykład takiego zwykłego miecza nie zginie sobie po prostu Dante czy Nero.
What's the point of packing a sword like that if you aren't even gonna use it?
Oni będą dalej żyć. Nawet jeśli będą... Dobra, jak w sumie głowę im odetną, no to zginą, a to czysto, ale jak ich przebiją, to jeszcze będą żyli. No, co jeszcze, co jeszcze? Ogólnie jest właśnie historia powtarzana cały czas. Znaczy, powtarzana jest. Cały czas jest wątek o tym demonie Spardy, że on pomógł tym ludziom i takie tam różne wątki. Dobra. To teraz będziemy atakować sobie mieczem. Najpierw sobie pozbieram te kulki, czerwone kule. One będą nam potrzebne, tak, żeby kupywać różne rzeczy, nie ulepszenia, bo ulepszenia będziemy też właśnie ulepszać, bo to jest system upgrade, że sobie będziemy modyfikować co rusz kolejne ciosy, a nie tutaj możemy łączyć na przykład pistolet, podbicie, atak. Kurde, naprawdę coś mi nie idzie. Dobra, może się sobie bardziej na grze kawałek. A, to teraz wybicie. Ogółem nie będziemy chodzić tylko Dante tutaj, znaczy Nero, ale będziemy też właśnie tym, z którym się bijemy, czyli z Dante będziemy też chodzić. Ale to dopiero później.
Widzicie dobrze. I to jest też, co jest też fajne, to, że będziemy właśnie drwina, muszę też sobie wydrwić, zedrwić, drwiny, użyjemy i wyśmiejemy przeciwnika. Ja sobie to jeszcze wam pokazuję gdzieś. Byłem, właśnie ta dziewczyna coś śpiewała na początku, to jest Kyrie. I ona jest, tak jakby, ona nie jest, ona jest po prostu zakochana. Nero, a Nero też się kocha na to jakiś swój sposób. Ten Credo to jest brat od Kyrie.
You got a trick up your sleeve.
Wam pokażę zaraz, mniej więcej, który to.
I thought the cat tough.
Oj właśnie, Nero ma swoją moc jako demona, czyli ma demoniczne ramię, które jest, jak widać, bardzo silne. No jak widać, jeszcze bardziej teraz będzie widać, o właśnie.
You sure?
Po prostu jest moc, tak? A w tamte po prostu... Oni po prostu będą w siebie takimi ripostami walili przy najbliższych spotkaniach, więc...
I didn't I want to wrap this show up before the cavalry arrives.
Co tu więcej gadać, to po prostu gra jest świetna. Nie ma zbyt mocnych wymagań, które można powiedzieć. No właśnie, teraz będziemy używać tego ramienia. To nie jest, jak mówiłem, za bardzo wymagająca. Wystarczy tam... Może bez przesady, ale taki najstarszy komputer to wystarczy. To pójdzie na każdym komputerze, nawet na najniższych detalach. Ja gram na najwyższych teraz. Maksymalna rozdzielczość ekranu to jest 800 na 600.
<sighs> So, you're looking to play, huh? Alright, I guess I got some time to kill.
Tu się tak po prostu mówię do siebie, jak do kolegów, taka walka.
Tough guy, huh?
O, i proszę zobaczcie teraz na to, to jest genialne. Kopnięcie w ławkę, kopnijcie, uderzenie sobie miecza. Tam ląduje, coś się tam stało, nic nie widać. O. A my sobie siedzimy jeszcze wyżej, nie?
I think I'll have to take you down a couple notches. Whatever you say, kid.
Dobra, i teraz zaczyna się poważna walka. Ja, żeby sobie przejść mapę na najbliższe. Nie będziemy tego zazwyczaj robić tak często. Ja sobie po prostu rozwalę te łapki. Zaraz się zajmiemy walką, tylko te łapki sobie rozwalę. On niech się tam bawi. Strzelam sobie w niego trochę. Tutaj jeszcze, tu mam dwie, trzy ławeczki, fuck. No jest, że strzelam się tymi nabojami. Dobra. Dobra, koniec kryptu. No kurde! Bez jaj, dobra. Jakim cudem to jest? Dobra.
Dobra. A tu jest właśnie też właśnie te kombosy. To można też fajnie kombosy włączyć i to też wpłynie na naszą kartę stylu. Boże, coś mi nie idzie, naprawdę. Dobra, udało się. No, quick time eventów tutaj zazwyczaj nie ma, jak wiemy grę. Aha, i o ile dobrze pamiętam, gra jest stworzona na silniku tym samym, w serii co Resident Evil 4. O ile się nie mylę, ale chyba właśnie tak. Dobra. Żeby tutaj Dantego mocno. Teraz go wybijemy, fajnie. Albo dobra, nie udało się. Strzelamy sobie. Wybijemy. Dobra. A, fuck. Gin! Nie! Gdzie ty jesteś? O fuck. Shit! Nie możemy zginąć. Nie teraz. Nie! No, o Boże. Tak mówiłem, że się nie skupiłem na grze. O. Jak widać, kto wygrał. O, wbiliśmy go po prostu w ziemię, jak szmata. Ja!
Getting better. I would even go as far as to say that I underestimated your abilities.
No, jak widać, nie można ich zabić zwykłym ostrzem.
You aren't human, are you?
We're the same. You and I. And them.
No właśnie, jak widać, członek klasztoru takiego jest demonem.
Though I suspect you carry something different from the others.
What are you talking about?
You will come to learn the meaning soon enough. But business beckons.
Hey!
Adios, kid.
Jak widać, Dante jest takim <laughs> Hiszpanem trochę. Takim Espaniola. No jak widać, posiłki za późno przyszły. A my tu zrobiliśmy niezłą rozpierduchę. No i tak się kończą misje, jest podsumowanie. Misja wykończona, czas przejścia. <laughs> Punkty stylu A, znalezienie kule, dobra, S, 100%. Premie i kary nic. I ranking łowców demonów jest takie coś i jest A. O.
Dumna dusza. Te dusze przepełnia duma dzielnego wojownika. Można jej użyć do podniesienia umiejętności. Tymi właśnie duszami będziemy sobie kupować nowe jakieś kombosy i w ogóle. Damy sobie zapisz. Tutaj zapiszemy, tak. Okej. I dalej. Teraz będzie nas czekał filmik. Ja będę kończył odcinki po zakończeniu misji, ale jeszcze nie jest pokazane. Znaczy jest pokazane, że koniec, ale jak się skończy, bo zawsze jak się kończy misja, jest jeszcze po misji taki filmik, jakby końcowy, albo rozpoczynający w sumie kolejny. I damy sobie i skończymy sobie, jak będzie do wyboru pokazane misja.
You brought this here for me?
Credo requested. She yearns for your touch.
Thanks. This blade's the best battle companion a swordsman could wish for.
Jak widać, sobie składamy teraz mieczyk. A i to jest właśnie to, właśnie. To jest Kyrie. Oni się kochają nawzajem. I teraz zaraz będzie pokazany ten Credo, czyli brat od tej tutaj dziołchy. Właśnie, to jest ten prezent, który dostała od Nero. A właśnie, jeśli przyjrzycie się i zobaczycie,
Fortuna Castle, huh?
That's what the witnesses said.
Guy just came from hell. He's gotta hit up a couple tourist sites.
przypominają nas się takie, o,
Jest so lightly in a time of crisis?
takie logo, takie, no, znak rozpoznawczy tego klasztoru, jak widać na prawym ramieniu od Dante.
We must capture him.
Trust me, I'll get it done.
Mogę sobie ruszyć, właśnie mogę sobie ruszyć kamienia, to na prawym ramieniu
Please be careful. You still haven't recovered.
There's no time, and duty calls.
ma Dante ten znak, a Kyrie, jeśli ją jeszcze pokażą, ona ma o wyżej. A nie miała teraz, przykryło jej to, kurde. A miała wcześniej.
Can't pass on an emergency.
I must return to headquarters and report.
A też ma w sumie taki, na prawej ręce taki podobny kwiat jakby. Jak tu się też dzieje akcja. Ten ma też na lewym. To jest takie znak, znamie. Znaczy znamie, kurde, znamie, co ja robię? <laughs> Takie logo klasztoru. Jest właśnie taka armia królewska, która właśnie, o, proszę. Idzie człowiek. Co teraz? I teraz demon. Zobaczę. Nagle tak z dupy chmara ludzi, nie? Jak widać demona atakują.
Jako my, członek Gwardia Gwardii, znaczy Gwardii, kurde, rycerzy klasztoru, musimy pomóc
Kratos, take care of Kyrie.
tym ludziom.
I got this.
Ale najbardziej się Nero boi o Kyrie, to najbardziej o nią martwi. Jak było teraz widać, on zobaczył, ona taka przemieniona, bo płacze się jej zebrał kawałek, a on nie mógł na to patrzeć po prostu.
Run! Go with the others!
Boże, zabiję ją. Nie pozwolimy na to.
Go! Get out of here!
Lifesaver.
Not so fast.
No mam przecież jeszcze rękę. To jest w ogóle śmieszne, że nie widzą tej jego ręki. Znaczy niby są tak, już są, ale że ona na przykład teraz nie widziała, co on zrobił. No właśnie, to mógłby mieć, to taka czerwona królowa i on się może tak jak w motorze dodać gazu. Normalnie też tak możemy napompować ten miecz. Znaczy tak nie możemy zrobić, ale jak sobie napompujemy taki miecz, to on będzie wtedy taki więcej obrażeń zadawał.
This baby sure can pack a punch.
A Nero dopiero teraz, w tej walce, odkrył tą swoją rękę, bo nikt o niej nie wiedział, ale wam to powiem w następnym odcinku. Na takich tych będziemy kończyć, więc do zobaczenia, do usłyszenia i do kolejnego odcinka. Na razie.